Jest dziewiętnastego marzec, godzina dziewiąta pięćdziesiąt. Jak co tydzień sprawdzenie, co się na wkładkach w ulach posypało. Pszczoły, jak widać, od rana już są aktywne. Ul numer dwanaście, dziesięć sztuk warozy. Wczoraj zrobiłem przegląd uli. Lekka korekta po przekładaniu ramek. Bardziej ścieśnienie gniazd. W ulach jest czerw. Aktualnie są bardzo ciepłe i słoneczne dni. W ulu jest siedemdziesiąt stopni, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt procent wilgotności, dwadzieścia cztery stopnie temperatura. Ul numer jedenaście, pięć sztuk warozy. Generalnie jakiejś dużej korekty nie robiłem, natomiast przeważnie przeniosłem ramkę z pokarmem na jedną z, ze stron, żeby bardziej wycentrować gniazdo. sześćdziesiąt cztery procent wilgotność, dwadzieścia dziewięć stopni w ulu. Ul numer dziesięć. To jest bardzo słabe ul. pięć sztuk warozy. sześćdziesiąt procent wilgotność i szesnaście stopni w ulu. Ul numer trzy. Trzy sztuki warozy. Pszczoły najwyraźniej naruszyły kolejną ramkę. Są nowe zgryźliny.
osiemdziesiąt trzy procent i dwadzieścia stopni. Ul numer jeden, cztery sztuki warozy. siedemdziesiąt cztery procent, trzynaście stopni. I tradycyjnie <clears throat> rzut oka na wykresy, jak to się kształtowało w ostatniej dobie. Tu jak widzimy ul trzeci, który przed chwilą przeglądałem, dwadzieścia stopni. W ulu pierwszym jest trzynaście stopni. Jeszcze pszczoły nie podgrzały. Jak to wyglądało na zewnątrz <clears throat> ostatniej doby. <clears throat> Temperatura wczoraj była w granicach osiem dziewięć stopnia o godzinie dziesiątej rano. Potem w ciągu dnia trzynaście. W nocy, jak widać, spadła do minus jeden przecinek siedem i w tej chwili odbiła. Jest godzina, jest, y, godzina dziesiąta i jest dwanaście stopni. Wilgotność wczoraj była dość niska, trzydzieści procent w ciągu dnia. W nocy podniosła się do siedemdziesięciu sześciu procent i teraz znowu spada. Jak to wygląda w ulach? Ul numer trzy. Tu widać wyraźną aktywność pszczół. Wczoraj temperatura była w granicach szesnastu stopni. W ciągu dnia podskoczyła do dwudziestu trzech w ulu. Wilgotność się kształtowała na poziomie siedemdziesięciu jeden procent. Po wilgotności widać tam aktywność pszczół dość mocną. I od godziny piętnastej tak mniej więcej temperatura zaczęła sobie pomału spadać. I przez całą noc w ulu lekko spadała i spadła do, do trzynastu stopni. I w tej chwili, to była godzina siódma trzydzieści pięć, w tej chwili się już odbiła i już mamy tam dwadzieścia stopni. Ul numer jeden podobnie. Wczoraj była temperatura w granicach dziesięciu stopni o dziesiątej. W ciągu dnia, wczoraj był też dzień słoneczny, taki sam jak dzisiaj. Temperatura cały czas szła do góry, osiągnęła też osiemnaście i dziewięć stopnia. Potem też sobie systematycznie spadała.
aż osiągnęła dwanaście stopni dzisiejszej nocy i teraz się zaczyna odbijać. Tu wilgotność jest bardziej wypłaszczona w granicach pięćdziesięciu procent. Nie widać takiej wielkiej aktywności pszczół jak w ulu trzecim. Wczoraj zrobiłem przeglądy w ulach, <clears throat> małą korektę, przełożyłem ramki z pokarmem, żeby bardziej pszczoły miały dostępne z jednej i z drugiej strony, bo w niektórych ulach wyraźnie obsiadały ramki skrajne przy ściance i na pewien czas to jest już spokój, teraz mogą sobie się rozwijać. W ulach generalnie jest czerw, pszczoły noszą pyłek, noszą wodę. To tyle, dziękuję. Pozdrawiam.